Były dyrektor Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, doktor Sławomir Dębski, mówi wprost: dobrze, że doszło do spotkania, dobrze, że ono się odbyło, ale te kulisy już nie wyglądają tak dobrze. Mówi wprost o fuszerce. Myślę tutaj o tym, co się działo na zapleczu tego spotkania, czyli o transmisji prezydenta chodzącego wokół stołu. Jedna z prywatnych telewizji, Telewizja Republika, to pokazywała. Zajmował się też pan bardzo długo P R-owym podejściem do polityki. Pana zdaniem dobrze, że, że taka transmisja się odbyła?
Sławomir Dębski ma dużo większe doświadczenie ode mnie, dużo dłużej się tymi sprawami zajmuje, więc kim ja jestem, żeby polemizować z jego oceną?
Przyznaje pan mu rację.
Nikt by specjalnie nie stracił, gdyby akurat te kilkanaście minut backstage'u nie było transmitowane.